No i hejka, siemka moi widzowie, kolejne łupy. Jakaś zabawka dla dzieci. Niestety, niestety nie wiem, czy nie działa, czy nie ma po prostu bateryjek. Damy to tutaj komuś na giełdę staroci, niech sobie z tym se coś zrobi, może zarobi. No i tak, kolejne rzeczy. Kolejne rzeczy, różne wiertła. To są przydatne rzeczy. Nieraz majsterkuję, więc często, gęsto potrzebuję. Więc jak najbardziej dla mnie przydatne. Zabieram. Takie coś, jakiś uchwyt z taśmą. Nie wiem bardzo, do czego to służy, ale jak wszystkie narzędzia, zawsze może być do czegoś potrzebne. Tu jakiś kawałek aluminium, nie wiem, miarki, to chyba na złom. Packa trochę przyniszczona, nie wyczyszczona. No i tutaj jakiś pistolecik. Ucięty tutaj przewód. A nie, nie ucięty, on powinien tu wejść. Włożymy go później. Podłączymy go może do gniazdka, zobaczymy. Sprzęt podłączony, próba. No, proszę bardzo. Wygląda, że sprzęt działa. Fajnie, oglądamy dalej. No i tak, oczywiście jakieś kluczyki. Mam ich bardzo dużo, ale zawsze, zawsze mogą być przydatne, bo to są różne rozmiary. Jakieś dwie tarcze. No, takie rzeczy remontowe to są zawsze potrzebne. Kwestia czasu. No i hulajnoga. Na pierwszy rzut oka całkiem fajna. Natomiast tutaj coś przy kierownicy troszeczkę luźno. Tutaj, nie wiem, trzeba by pokombinować, czy to jest źle ściśnięte. Momencik. No nie mam niestety tutaj żadnych takich bardzo narzędzi, żeby pokombinować. Ani wolnych rąk na tą chwilę. No ale myślę, że to nie jest jakaś wielka awaria. <clears throat> Na giełdzie staroci takie rzeczy, takie hulajnogi mniejsze. O ile pamiętam, to jakaś cena była 20 zł, więc myślę, że coś takiego za trzy dyszki powinno znaleźć amatora. No i oglądamy dalej. No i jedna z fajniejszych rzeczy, tych, które dzisiaj trafiły. Taki żyrandol szklany, niezbity. Natomiast powiem Wam, że spodobał mi się jego kolorek. Nie wiem, z jakiego to może być okresu, ale spodobał mi się, więc będzie odłożony, nie będzie wyrzucony. Zobaczymy, pomyślimy. Tyle z fantów dzisiejszych. Trzymajcie się, do następnego, cześć.